Proszę Państwa, przechodzimy do punktu 14. Jest to podjęcie uchwały w sprawie współpracy partnerskiej miasta Bielsk Podlaski z rejonem Świetłogorskim, Republika Białoruś oraz miasta Bielsk Podlaski z rejonem Kobryńskim, Republika Białoruś. A więc, proszę Państwa, był wniosek grupy radnych w sprawie właśnie rozwiązania umów partnerskich. Była opinia burmistrza negatywna i jest pierwszy projekt uchwały w sprawie rozwiązania współpracy z partnerskim miastem Świetłogorsk. Jeśli chodzi o opinię komisji, już Państwa informuję. Komisja do Spraw Inwestycji, Gospodarki Przestrzennej, Komunalnej, Rozwoju Gospodarczego oraz Porządku i Bezpieczeństwa Publicznego. Komisja pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały. Komisja Oświaty, Kultury, Sportu i Rekreacji oraz Rodziny, Zdrowia, Promocji Miasta i Współpracy ze Społecznościami Lokalnymi Rady Miasta. Komisja negatywnie zaopiniowała projekt uchwały i Komisja Finansów i Budżetu Miasta. Komisja negatywnie zaopiniowała projekt uchwały. Otwieram dyskusję. Do dyskusji zgłosił się pan Eugeniusz Simoniuk. Proszę bardzo, udzielam panu radnemu głosu.
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, Panie Burmistrzu.
Spokój, proszę o spokój państwa.
Ja, proszę Państwa, na poprzedniej sesji dużo zabierałem głosu, dużo mówiłem o tym. Ja tylko przypomnę taką zasadniczą sprawę. Mamy ponad 2 miliony naszych Polaków na Białorusi. Ponad 2 miliony. Chcemy zerwać wszelkie stosunki, mówicie, z reżimem Łukaszenki. Ja to mówię. Ale to nie jest reżim. To są między innymi nasi rodacy. Zamkniemy granice? Zamknijmy. Zamykajcie. Zerwać. Wy chcecie, ja widzę, ja znam sprawę. Chcecie demokrację na Białorusi wprowadzać jakim sposobem? Siłą?
Biały konik i szabelka? Mi się wydaje, że nie tędy droga. Właśnie rozmowy, przyjęcie dzieci, naszych tam nawet dzieci, taka jak była współpraca, rozmowy rozumne. To jest droga do demokracji i to jest bić na Łukaszenkę. Wiecie, co on staje, jak my podejmiemy tę uchwałę? On będzie wtrąbił w telewizji, o proszę, jak nas niszczą. To jemu oręż do takiej wojny, że po prostu wstyd mówić. Ja tylko tyle. Jak Rada podejmie, ja mówię, zwróćcie uwagę, że naszych tam jest rodaków ponad 2 miliony. Zamknąć granice. Jeszcze na uwadze. Oglądałem właśnie białoruską telewizję. Wiecie, co się dzieje? Że Litwini wpierw nie jeździli na Białoruś, na Litwinów otwarta granica. Po 3-4 razy dziennie jeżdżą. Proszę. Litwini są w zgodzie. Im to nie przeszkadza. Oni robią biznes. A my róbmy swoje. No, dziękuję.
Dziękuję. Nie ma zgłoszeń do dyskusji. Nie, przepraszam, jest pan radny Aleksander Bożko. Udzielam panu głosu.
Proszę Państwa, mam podzielone zdanie, mówiąc szczerze, w tej sprawie, ale tutaj Gienka, załóżmy wypowiedź i z lata współpracy, które były z tymi, szczególnie miastem Światłogorsk, bo chcę Państwu powiedzieć, że miasto w 2006 roku podpisało patronackie, załóżmy, tą umowę, natomiast spotkania były już przed 90 rokiem. Już były pierwsze, miałem okazję być nawet na pierwszym spotkaniu wymiany miasto, wtedy się chyba tak nazywało, Świętogorsku. Od tego czasu nie byłem oczywiście, chociaż cały czas to trwało, wiadomo, wypowiedzi były tutaj radnych, że uczestniczyli w wyjazdach z młodzieżą, młodzież z kolei przyjeżdżała do Bielska między innymi. Chciałbym tylko też dopowiedzieć, że kontakty, które myśmy tutaj mieliśmy na imprezach, na imprezy kulturalne, to przyjeżdżały zespoły z Białorusi bardzo często i bardzo często przyjeżdżały ze Stowarzyszenia Polaków tutaj.
I była współpraca, ja uważam, normalna współpraca była i bardzo dobra była, bo nie tylko kulturalna, ale i sportowe i inne, już nie będę sięgał do historii, ale po prostu to była współpraca dobra. Tutaj zaistniała sytuacja straszna, to nie oszukujmy się, załóżmy wojna, tylko w tym układzie, proszę Państwa, nie możemy chyba definitywnie powiedzieć, że Białoruś atakuje. W jakimś sensie pomaga, to jest, zgadza się, załóżmy, ale załóżmy społeczeństwo, które jest białoruskie, w dużej części tego nie popiera i załóżmy jest przeciwko. Tak jak Janek też powiedział, załóżmy ponad 2 miliony mamy Polaków na Białorusi, którzy i rodziny mają, itd., itd. Chciałbym Państwu, załóżmy, chociaż już rozmawialiśmy to już niejednokrotnie, dać do przemyślenia sprawę, czy nie lepiej byłoby przykładowo to zawieszenie współpracy niż rezygnacja, bo rezygnacja będzie sytuacją taką odwrotną, że niektórzy z tamtej strony będą mówić, o jacy są niedobrzy, załóżmy nas chcą po prostu odsunąć od sprawy. Moim skromnym zdaniem ja bym, załóżmy, poszedł w tę stronę o zawieszeniu, tak jak powiedziała pani Ciełuszewska, chyba jak się nie mylę nazwisko, która startowała na prezydenta, załóżmy Białorusi, że nie można karać społeczeństwo białoruskie w całości w sprawach nawet właśnie ograniczenia współpracy. W związku z tym bym proponował, załóżmy, przegłosowanie, jeżeli Państwo się na to zdecydujecie, na zawieszeniu i poczekaniu po prostu sytuacja możliwe, że jakiś czas się, załóżmy, wyjaśni, a myśmy staniemy przykładowo twarzą taką bardziej otwartą niż do tyłu patrząc, głowę odwracając, że myśmy już zrezygnowaliśmy z tej współpracy. Bo uważam, że współpraca to wzbogaca tak samo i załóżmy i nas, i ich szczególnie, że zobaczą, że jaka jest, jakie warunki są w Polsce, jaka jest współpraca. I to chyba jest najważniejszą sprawą, żebyśmy nie przekreślali to jednym słowem, jednym po prostu na nie. Dziękuję bardzo za wysłuchanie.
Dziękuję bardzo panu radnemu. Pan radny Piotr Ostaszewski, udzielam głosu.
Nawiązując do Państwa radnych, którzy się wcześniej wypowiadali, jeśli chodzi o tych Polaków na Białorusi, to część już siedzi w więzieniach. Jest ogólny zakaz nauczania w języku polskim na terenie Białorusi, a języka białoruskiego, z tego co słyszałem, to nauczany jest ten język białoruski tylko w ramach historii, a głównym językiem jest język rosyjski. Dalej kolejna kwestia. Abstrahując od tego, że jest wojna na Ukrainie i gdzie prezydent Republiki Białoruś mówi o tym, że Polska chce zagrabić zachodnią Ukrainę i on coś z tym będzie robił, no to tu jest też zastanawiające, dlaczego mamy współpracować z takim państwem. Bo jeśli chodzi o stowarzyszenia, to one mogą dalej współpracować między sobą. Nie jest to zabronione. Dalej kolejna sprawa. Tymi uchwałami my nie zamykamy granic, panie Simonik. W żaden sposób, bo nie mamy takiej mocy sprawczej. Ja sam organizowałem spływy kajakowe, które wpływały na Białoruś i sam współpracuję z Białorusinami. Nie widzę w tym żadnego problemu. A tutaj współpraca pomiędzy miastem, które jest na terenie Rzeczpospolitej Polskiej, a współpracą między miastem, które znajduje się na terenie Republiki Białoruś, gdzie rządzi tam swego rodzaju wódz autorytarny, delikatnie mówiąc, no to to już jest inna sprawa. Ja sam mam znajomych na Białorusi i oni też wypowiadają się, że jeśli zostawimy to tak, bez żadnej konsekwencji dla tego reżimu, no to będzie tak dalej. I się tego nie zmieni. Póki dyktator ten nie przestanie jakby być dyktatorem, bo może oczywiście się zmienić, to takie sytuacje będą miały miejsce. Dalej, jeśli chodzi o telewizję, to ostatnio słyszałem, że ma być zaatakowany przesmyk suwalski. No ale to są teorie spiskowe. Ale czy tak będzie, czy nie? Zobaczymy. Dziękuję.
Dziękuję. Pan radny Krzysztof Grygoruk, udzielam głosu.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Tutaj kolega Piotr mnie troszeczkę też ubiegł. Drodzy Państwo, my tutaj nie rozmawiamy o indywidualnych chyba naszych upodobaniach, że ktoś tam kiedyś był i fajnie spędził czas. Rozmawiamy w charakterze globalnym, tak mi się wydaje, i to chyba bardziej chodzi o to, żeby wyrazić swoje zdanie. Tak jak kolega Piotr powiedział, nikt tu granic nie zamknie.
Moim zdaniem będzie większy problem, bo z drugiej strony po prostu ci nasi znajomi później, z którymi nawiązywaliśmy współpracę, oni po prostu już nie będą mogli tej współpracy nawiązać, bo odgórnie im to będzie zabronione, ale to świadczy tylko i wyłącznie o nich. Oddanie takiego głosu też wiele nie zmieni, ale wydaje mi się, że wspieranie tych działań jest jak najbardziej na miejscu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan radny Eugeniusz Simoniuk, udzielam głosu.
Panie Przewodniczący, szanowni radni, panie burmistrzu, zostałem wywołany tutaj dlatego. Panie Piotrze, radny Ostaszewski, uprawianie demagogiki i kłamstwa, bo tak nazwę, tak nie można. Był pan w Szczuczynie, był pan w Wołkowysku, był pan w Słonimie, był pan w Baranowiczach, szkoły tętnią polskie tam życiem. A pan tu demagogię uprawiasz. Tak nie można. Jesteś za młody. Jak masz się wtrącać do polityki, to mów rozumnie i nie kłam. Bo to jest draństwo.
Dziękuję. Ad vocem pan Piotr Ostaszewski. Udzielam głosu. Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Panie Eugeniuszu, spokojnie, ja pana nie trąciłem, pan szedł tak, nie wiem. Panie Eugeniuszu, ostatnia pana wypowiedź, no to była typowo demagogiczna. Typowo demagogiczna. Chciałbym przypomnieć z poprzedniej sesji pana wypowiedź. A co?
Obejrzę to. Też nie widziałem. Cicho, spokojnie. Proszę o spokój, proszę państwa.
W którym miejscu?
Proszę o spokój.
Panie Simoniuk, ja pana nie trąciłem. Pan szedł tak szybko, że mnie pan trącił.
Przepraszam, nie widziałem tego zajścia, ale proszę państwa, proszę o spokój. Proszę o spokój tutaj.
Ale jeśli to pana uraziło, to bardzo przepraszam.
Dobrze. Dobrze, przeprosiliście się panowie. Ja uważam, że nie ma powodów, żebyśmy my tutaj jeszcze jakieś uprawiali niesnaski.
Panie Eugeniuszu, na ostatniej sesji stwierdził pan, że synowie Zełenskiego prowadzą biznesy, to są dzieci.
I tu jest kłamstwo. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, ja myślę, że Państwo radni przeanalizowaliście wszystkie pisma, które są dołączone do tego punktu obrad. Jesteście zorientowani, że jeśli Rada na przykład nie podejmie uchwały w sprawie, to znaczy może tak, jeśli Rada podejmie uchwałę o rozwiązaniu współpracy, no to wtedy można podjąć uchwałę w sprawie zawieszenia. Źle mówię? Źle mówię. Jeśli nie zostanie przyjęta przez głosowanie uchwała o rozwiązanie współpracy, to wtedy można podjąć uchwałę w sprawie zawieszenia. Jest wniosek o podjęcie uchwały w sprawie zawieszenia współpracy z tym. Dokładnie teraz, tak? Dobrze, zrozumieliśmy się. Ale nie chcę zabierać głosu kolegom radnym. Proszę bardzo, pan radny Tomasz Sulima, udzielam głosu.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący, panie burmistrzu, szanowni państwo. W pojęciu prawnym jest takie sformułowanie de jure i de facto, więc de jure mamy współpracę z Kobryniem, z Świetłogorskiem, de facto współpracy nie ma. I to jest oczywiste. Natomiast ten projekt uchwały, ja nie jestem wnioskodawcą, ale jak rozumiem go, to jest uchwała, która ma być gestem solidarności wobec Ukrainy broniącej się przed agresją Rosji i po części Białorusi. Ja to tak w ten sposób interpretuję. Natomiast jeżeli mówimy o współpracy miasta z miastami na Białorusi, to jest to pewnie, to jest to niewątpliwie nadużycie. Warto powiedzieć, że ktoś taki jak Artur Michalski, ambasador Polski w Mińsku, on w 2018 roku złożył listy uwierzytelniające na ręce prezydenta Aleksandra Łukaszenki. W dyplomacji to oznacza, że tak, zgadzamy się, oczywiście nikt tych listów nie odwoływał, więc de jure Polska współpracuje z reżimem Aleksandra Łukaszenki, ale de facto polska dyplomacja zachowuje się mądrze. Robi wszystko, aby przekazać polską rację stanu, bo na tym polega też dyplomacja. Wydaje mi się, że propozycja pana burmistrza jest rozsądna. Chodzi o to, że tym gestem pokazujemy, że zawieszamy. Ja jestem za zawieszaniem tej współpracy. Natomiast no dziwnie bym się poczuł, gdyby za kilka lat reżim Łukaszenki upadł, merami tych miast byli ci sami ludzie i nagle byśmy wrócili, no to może znów podpiszemy jakąś umowę. Dziwnie bym się z tym czuł. Wydaje mi się, że ta propozycja jest rozsądna i jestem za tym, żeby faktycznie zawiesić współpracę partnerską z tymi miastami. Wydaje mi się, że to będzie też ważny gest dla społeczności ukraińskiej, dla narodu ukraińskiego. Pokażemy w ten sposób też rodzaj solidarności z nimi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pani Przewodnicząca Iwona Kołos, udzielam Pani głosu.
Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo, i chyba do pana Tomka też zwracam się z taką jakby dygresją. Władze na Białorusi są odgórnie dyktowane przez władze centralne. I nie wierzę w to, że jak się zmieni władza, to nagle ci sami ludzie będą rządzić. To jest bzdura. Myśmy jakiś czas temu, to też było zainicjowane przez pana Tomka, pana Tomasza Sulimę, wyraziliśmy swój sprzeciw wobec sytuacji wyborów i tego, co się działo na Białorusi. Zwróćcie uwagę, co się działo jakiś czas temu, kiedy za naszą bardzo blisko 30-40 kilometrową odległością mieliśmy dziwne sytuacje na granicy. Myśmy się wszyscy bali. Myśmy się bali totalnie tego, co się może wydarzyć. Byliśmy przerażeni pandemią, a potem tym, co się działo na tej stronie wschodniej. Ja osobiście mam wielki dylemat związany z sytuacją Świetłogorska i Kobrynia, bo tak jak pan świętej pamięci burmistrz Berezowicz przekazał mi pałeczkę do tej współpracy dla dzieciaków i dla młodzieży, mam wielki dylemat, ale chyba trzeba być konsekwentnym, bo władza ta, która jest obecnie, czy w Kobryniu, czy w Świetłogorsku, to jest władza całkowicie podległa władzy centralnej. I to jest pokazanie naszego sprzeciwu. Więc czy zawiesić? Ja myślę, że te miasta, jeżeli pokażemy zawieszenie, to jest to, jakbyśmy dali im tą czerwoną kartkę, że nie, my nie będziemy z nimi współpracować, my musimy pokazać konsekwentnie. Skoro wypowiedzieliśmy się wiele miesięcy temu na temat reżimu Łukaszenki, powiedzieliśmy nie, nie zgadzamy się. Chyba trzeba być konsekwentnym. Dziękuję.
Dziękuję. Również nie ma zgłoszeń do dyskusji. Coś pan przekreślenie? Nie. A więc proszę Państwa, zamykam dyskusję i projekt uchwały, zaraz dokładnie Państwu przeczytam. Projekt uchwały w sprawie rozwiązania porozumienia o przyjaźni i współpracy partnerskiej z rejonem Świetłogorskim, Republika Białoruś, poddaję pod głosowanie. Kto jest za? Proszę przycisnąć przycisk za i podnieść rękę. Zaraz, chwileczkę, coś.
Już problem jest, kto z Państwa radnych jest za? Proszę przycisnąć przycisk i podnieść rękę. Kto jest przeciw, proszę przycisnąć przycisk i podnieść rękę. Kto się wstrzymał, proszę przycisnąć przycisk i podnieść rękę. Podaję wyniki głosowania. Za jest 9 radnych, przeciw 8, 3 wstrzymało się od głosu. A więc informuję, że uchwała została podjęta. Przechodzimy, a więc nie ma sensu głosowanie teraz projektu uchwały o zawieszeniu. Przechodzimy do kolejnego projektu uchwały w sprawie zawieszenia, przepraszam, w sprawie rozwiązania umowy z rejonem kobryńskim. Otwieram dyskusję. Nie ma zgłoszeń do dyskusji. Zamykam dyskusję i projekt uchwały w sprawie rozwiązania umowy z rejonem kobryńskim poddaję pod głosowanie. Kto z Państwa jest za, proszę przycisnąć przycisk za i podnieść rękę. Kto jest przeciw, proszę przycisnąć przycisk przeciw i podnieść rękę. Kto się wstrzymał, proszę przycisnąć przycisk i podnieść rękę. Informuję, że w głosowaniu jawnym za głosowało 9 radnych, przeciw 8, 3 radnych wstrzymało się od głosu, a więc uchwała została podjęta.